A na co mnie ten testosteron? Słuchajcie, żebyśmy się dobrze zrozumieli od samego początku. Normalny poziom testosteronu, czyli mniej więcej od trzystu do tysiąca miligramów, zapewnia prawidłowe funkcje seksualne, a także podniesione libido. Gdy teściu jest nisko, no to pała nie furczy już tak jak kiedyś. Zdecydowanie poprawia jakość snu, poziom naszej energii w trakcie dnia, a także kognitywne zdolności naszego mózgu. Poprawia nasz nastrój, a także sprawia, że jesteśmy dużo bardziej zadowoleni z życia. Jeśli byśmy poszli na badania krwi, to by się okazało, że wszystkie nasze markery związane ze zdrowiem są na optymalnych poziomach. Znacząco podnosi poziom tkanki mięśniowej w naszym ciele, a także pozwala nam ją łatwiej utrzymywać, a także jednocześnie zmniejsza poziom tkanki tłuszczowej. Dlatego warto jest się zatroszczyć, żeby był on jak najwyżej w naturalny oczywiście sposób. I o tym będzie w dzisiejszym materiale. Dzisiejszą tematykę zaproponował ziomeczek kanału, żebym nagrał coś o testosteronie i idealnie łączy on się z naszą serią, która ostatnio wystartowała o odparówczaniu. Także dzisiaj będzie drugi materiał o odparowczaniu. Nie będę tutaj pokazywał konkretnych ćwiczeń, to będzie za kilka dni, także subskrybujcie, jeśli nie chcecie przegapić tego materiału. A dzisiaj podzielę się z Wami wszystkimi sprawdzonymi metodami, naturalnymi podkreślam, do tego, żeby podnieść jak najwyżej swój poziom teścia, gdyż jest to niezwykle istotna sprawa. Jak widzicie, mam teraz nową zajaweczkę, a mianowicie pływanie na supie. Trzy lata się do tego zbierałem, żeby sobie zakupić taką deskę i w końcu stwierdziłem, albo teraz, albo nigdy. Nie śmiejcie się ze mnie za bardzo, bo to jest dopiero trzeci raz, jak pływam na tej desce, więc jeszcze nie jestem prosem, ale jeszcze się nie wypierdoliłem z tym do wody, więc mam nadzieję, że dzisiaj w trakcie nagrywania tego odcinka zachowam swoją pasę. Pływanie na supie to jest taka przyjemna rzecz, o ile nie ma wiatru. Ostatnie dwa razy pływałem pod wiatr i to była straszliwa mordęga. A dzisiaj to jest bajka. Słuchajcie, testosteron jest to najważniejszy męski hormon. To jest coś, co sprawia, że facetowi się w ogóle chce coś robić w życiu. No i można powiedzieć, że mamy dwa sposoby na podniesienie testosteronu w znaczący sposób. Po pierwsze, możemy w naturalny sposób to zrobić i o tym wam dzisiaj opowiem i na tym bym się na waszym miejscu skupił. A po drugie, możemy podsiąść na igłę, czyli tak zwane T R T, czyli terapia zastępcza testosteronem. Ale z tej opcji polecam korzystać tylko i wyłącznie ludziom, którzy cierpią na hipogonadyzm, czyli po ludzku, jeśli wasze jajca z jakiegoś powodu nie produkują wystarczającej ilości teścia. Ten proces musi być oczywiście ściśle konsultowany z lekarzem. Zasięgnąłem też rady u mojego kumpla Jarka, który jest specjalistą od tego i w opisie wrzucam jego rozpiskę z badaniami okresowymi dla mężczyzn, które warto wykonać raz na jakiś czas. Niejednokrotnie pewnie mogliście słyszeć, jeśli interesowaliście się tematem, że jeśli chcecie mieć wysoki testosteron, no to musicie zacząć suplementować Adaptogeny, takie jak na przykład ashwagandha, suplementować cynk, musicie mieć ekspozycję na zimno, czy też chodzić na siłownię. Jasne, to są wszystko tematy, które będą przydatne w podnoszeniu testosteronu, ale nie jest to powód, dla którego w ogóle my mamy testosteron w ciele. I to jest kluczowe do zrozumienia, bo będziecie się zajmować drugorzędnymi sposobami podnoszenia testosteronu, a olejecie to najważniejsze. No to w takim razie, jak wydaje wam się, po co w ogóle jest obecny w ciele? Jego główna funkcja, bo wiadomo, że hormony mają tam pewnie miliard innych. Testosteron sprawia, że chce nam się konkurować na tym świecie. Cały świat jest skonstruowany tak, że mamy ograniczoną ilość zasobów, o które musimy konkurować i to się dzieje tak na dobrą sprawę na każdej płaszczyźnie. Dlatego ludzie, którzy konkurują, ludzie, którzy osiągają swoje cele, ludzie, którzy bardzo wytrwale dążą do swojego celu, to są właśnie ludzie, u których będzie wysoki poziom testosteronu, bo właśnie testosteron jest w linii prostej odpowiedzialny za konkurencję.
Jeśli chodzi o konkurencję o zasoby, na pierwszy rzut myśli przychodzą takie zawody jak biznes na wysokim poziomie, wojsko, zawodowe sporty, zarówno zespołowe, jak i te drugie, niezespołowe. I ludzie, którzy partycypują w tego typu aktywnościach, mają podwyższony poziom testosteronu. Ale co jeśli nie chcecie pchać się do świata finansjery czy biegać po boisku za piłką, tak jak na przykład ja? Czy w takim razie jesteście skazani na niski poziom teścia? Otóż na szczęście nie, gdyż możecie konkurować sami ze sobą, jakby to dziwnie nie brzmiało.
Możecie spytać, jak mogę konkurować sam ze sobą? Czyżbym miał rozdwojenie jaźni? Jakąś dwubiegunówkę? Schizofrenię? No, nie bardzo, gdyż tak jak wam powiedziałem, to wszystko jest konstrukt e, psychologiczny.
Dobra, łysy na kajaczku w tym momencie się strasznie zakałapućkał, próbując wytłumaczyć coś, co ja wam pokażę teraz na żywym przykładzie. Otóż ja swoją konkurencję uprawiam poprzez platformę YouTube. Wiele ludzi nie zdaje sobie sprawy, jak ciężko jest przebić się na tej platformie, gdyż ilość twórców próbujących to zrobić naraz, no jest po prostu przeokrutnie wielka. Co minutę są uploadowane jakieś setki gigabajtów materiałów i tak codziennie przez dwadzieścia cztery godziny. I teraz ty musisz zrobić coś, żeby twój materiał wyróżniał się spośród tej reszty. To wymaga ode mnie rozwinięcia szeregu najróżniejszych umiejętności. Tak jak powiedziałem, to jest zdecydowanie cięższy zawód niż się wszystkim wydaje. Chyba że robisz jakieś patostreamy, to wtedy to ciebie nie dotyczy. Zresztą konkurencja cię wtedy też chyba nie dotyczy. I teraz popatrzcie, jak wygląda platforma YouTube pod kątem tego, co ja widzę jako Creator. I teraz popatrzcie, tak wygląda studio twórców, czyli specjalna zakładka dla osób, które mają otworzony kanał, gdzie są pokazane wszystkie moje statystyki. I to jest to, o czym wam mówiłem. Ja tutaj w tym miejscu konkuruję sam ze sobą. Dlaczego? Bo YouTube to mądrze pokminił, tak żeby mnie uzależnić od swojej platformy i pokazuje mi na przykład W jakim miejscu jest ten materiał, mój ostatni, w odniesieniu do dziesięciu ostatnich materiałów zaploadowanych przeze mnie. I jak widzicie, jest na piątym miejscu, czyli jest w połowie stawki. Więc ja, tak na dobrą sprawę, z każdym filmikiem, który wypuszczam, konkuruję ze sobą z przeszłości, czyli tymi wszystkimi filmami, które zaploadowałem wcześniej. To robi straszny mindfuck w głowie, gdyż ja uploadując kolejny materiał, widząc, że on nie radzi sobie tak dobrze jak poprzednie materiały, to się po prostu denerwuję, mówię, kurde, jak to możliwe jest w ogóle, co się dzieje? I denerwuję się niemalże na siebie z przeszłości, który nagrał tamte materiały, które radzą sobie lepiej niż ten, i wkurza mnie to, że przegrywam ze sobą z przeszłości. I to jakby dalej pcha mnie do działania i zastanawiam się, kurde, co zrobiłem źle, co mogę zrobić lepiej. Od razu zabieram się praktycznie za wymyślanie nowego skryptu, nagrywanie nowego materiału, żeby udowodnić samemu sobie, że pokonam siebie z przeszłości. Ja wiem, że to jest poryte, wiem, że to jest dziwne, ale najważniejsze, że to działa.
Czyli jeszcze raz powtórzę, jeśli chcecie podbić poziom testosteronu, no to musicie polubić konkurowanie, polubić osiąganie celi, polubić ten cały hustle, jak to się mówi po angielsku, związany z naszym życiem. Bo życie to jest jakby ciągła droga pod górę z krótkimi przerwami, gdzie to możecie odczuwać trochę szczęścia. Generalnie człowiek nie jest zrobiony do tego chyba, żeby odczuwać szczęście. Człowiek jest zrobiony do tego, żeby cały czas pchać swoje życie pod górę. Wtedy rozumie on, że jego życie ma sens, wtedy rozumie, że jakiś cel jest przed nim. Do tego właśnie jest skonstruowana nasza psychika. Zresztą nic dziwnego, to właśnie pcha ewolucję naszego gatunku do przodu. Dlatego jeśli chcecie mieć wysoki poziom testosteronu, polubcie niewygody życia, polubcie osiąganie celów, polubcie konkurowanie o cokolwiek, z kimkolwiek, nawet ze sobą. Aj kurde, znowu się wiatr zerwał i wtedy ja jestem jak żagiel. Spycha mnie w drugą stronę, nic nie mogę zrobić. Kolejną ciekawostką odnośnie testosteronu jest fakt, że w naszym życiu nie ma on stabilnego poziomu. Wraz z wiekiem testosteron tudzież rośnie do momentu, kiedy osiągniemy dojrzałość płciową, wtedy mamy jakby pik tego hormonu w ciele i później sukcesywnie, mniej więcej z roku na rok, spada o jeden procent. Plus jest taki, że jeśli dobrze pokminicie swoje życie pod kątem właśnie tej konkurencji, a także zdrowego stylu życia, o którym za chwilkę pomówimy, czyli o drugorzędnych faskach związanych z testosteronem, to możecie ten proces spadku nie to, że zatrzymać, no bo jednak starość sięgnie po was swoją kościstą ręką, ale zdecydowanie zmienić kąt tego spadku na waszą korzyść. I mówi się nawet, że u naszych dziadków był on dwukrotnie wyższy niż teraz u młodzieży. Dlaczego? Dla mnie jest to dosyć oczywiste, gdyż nasz dzisiejszy świat stał się ultra wygodny, ultra bezpieczny, nic nie trzeba musieć, wszystko można robić, a za tym idzie no, naturalny spadek testosteronu, gdyż mężczyźni stają się coraz słabsi, coraz mniej konkurencyjni, coraz mniej się poruszają, coraz więcej przetworzonego żarcia zaczynają jeść, coraz więcej parów między nami, dlatego jeszcze raz podkreślam, przestańcie być parówą, to nie jest takie ciężkie, a jakość waszego życia po prostu wystartuje To the moon! Nawet nie wiecie, jak czekałem na tę wiosnę i ciężko mi jest uwierzyć, że w końcu jest słońce, w końcu jest ciepło, w końcu jest zielono. Pomówmy teraz o drugorzędnych sposobach na podniesienie testosteronu. Wiecie już, że konkurencja najbardziej podnosi testosteron, dążenie do celów, osiąganie tych celów, to tak zwany grinding z rzeczywistością po to, żeby to zrobić. O kurde. Otwiera się śluza. Muszę powiedzieć, że w ten czas zaparkowałem, bo z tymi falami to bym na pewno był dawno w wodzie. Najbardziej skuteczna drugorzędna metoda jest to oczywiście trening. I co ciekawe, z treningu możemy zrobić pierwszorzędną e, metodę na podniesienie testosteronu, jeśli zaczniemy konkurować z innymi ludźmi lub też, tak jak powiedziałem, sami ze sobą. Załóżmy, idę na trening siłowy i staram się na tym treningu zrobić więcej powtórzeń, troszkę większym ciężarem, może troszkę szybciej, trochę mocniej niż na poprzednim treningu, czyli konkuruję znowu sam ze sobą i to też wpływa pozytywnie na podniesienie poziomu teścia. Najlepszą formą treningu do podniesienia teścia oczywiście będzie trening siłowy, gdyż testosteron jest wykorzystywany właśnie do pracy siłowej, do nadbudowy masy mięśniowej, do regeneracji. Idziemy na trening, w naszym ciele bardzo mocno spada poziom testosteronu, gdyż jest on wykorzystywany na treningu, a co za tym idzie w efekcie superkompensacji, jeśli dostarczymy sobie regenerację, odpowiednie jedzonko, no to wzrośnie on wyżej niż poziom wyjściowy. I badania pokazują, że u osób, które przynajmniej dwa razy w tygodniu chodzą na siłownię, poziom testosteronu jest o czterdzieści nawet procent wyższy niż od zwykłego śmiertelnika, a to jest bardzo dużo. Jeśli trenujemy na siłowni, staramy się nie przekraczać godziny. Dlaczego? Bo po takim mniej więcej okresie nasze ciało zaczyna wpadać e, za duży stres. Zaczyna być wydzielany kortyzol, a kortyzol jest zabójcą testosteronu. Dlatego też osoby, które są notorycznie zestresowane, nie wysypiają się albo przesadzają właśnie z aktywnością fizyczną na siłowni, no to mogą zniweczyć swoje gainsy. Kolejna sprawa, cardio. Czy bieganie podnosi poziom testosteronu? Słuchajcie, każda aktywność fizyczna jest lepsza niż żadna, niemniej jednak cardio nie jest e, idealne, jeśli o to chodzi. Zresztą popatrzcie na biegaczy długodystansowych. Ich mięśnie, ich ciała są zeżarte przez kortyzol. Są oni jak patyki. E, no i właśnie macie odpowiedź, czy cardio długotrwałe zwłaszcza podnosi poziom testosteronu. Raczej nie. Dlatego jeśli już lubicie biegać, to ja bym robił albo sprinty, które są cudownym ćwiczeniem i ja teraz włączyłem je do swojego treningu i naprawdę bardzo sobie je chwalę, albo po prostu robić interwały i znowu nie przekraczać tych czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu minut. Oczywiście bieganie ma szereg benefitów zdrowotnych, niemniej jednak pamiętajcie, że nie jest ono idealne, jeśli chodzi o podniesienie poziomu testosteronu. Chyba że gracie w piłkę nożną, w koszykówkę, w tenis, tam jest też dużo biegania, ale tak jak powiedziałem, tam jest jeszcze bardzo mocna składowa konkurencji i to będzie przede wszystkim podnosić bardzo mocno poziom testosteronu.
Jednym z największych zabójców w teście jest oczywiście otyłość. Duża ilość tłuszczu to duża ilość enzymu aromatazy, który to zamienia nasz testosteron w estrogeny, czyli hormon głównie żeński. Więc osoby otłuszczone stają się słabe, miękkie, zarówno fizycznie i psychicznie, nie chce im się ruszać ani konkurować, co doprowadza do jeszcze większego otłuszczenia, a to do produkcji większej ilości aromatazy i koło się zamyka. Poza tym, żeby testosteron był prawidłowo produkowany w jajcach, muszą one pozostawać w temperaturze o kilka stopni niższej niż reszta ciała. Tłuszcz jest świetnym termoizolatorem, więc podnosi temperaturę wora, dodatkowo zaburzając jego pracę. Należałoby też zwrócić uwagę na fito- i ksenoestrogeny, które występują w dużych ilościach w przetworzonym żarciu. Naśladują one hormony żeńskie w naszym ciele i mogą syto rozregulować nasze ciała. Dodatkowo coraz częściej mówi się o plastiku, który niszczy naszą gospodarkę hormonalną. Dietetyczne faski będę omawiał w kolejnych odcinkach z tej serii, także zachęcam do subskrybowania, co to by ich nie przegapić.
Słuchajcie, wodę spuścili, ze śluzy nikt nie wypłynął, więc chyba ja też wyruszę w dalszą drogę, co dobym się tutaj nie zasiedział i opowiem wam o kolejnej metodzie. Niestety w tą stronę będę płynął pod słońce, więc będę szarą eminencją. A jeśli już o słońcu mowa, słuchajcie, witamina D, a w zasadzie jej brak, obniża znacząco wszystkie funkcje naszego ciała, nie tylko testosteronu. E, dlatego warto jest zatroszczyć się raz, że o suplementację w trakcie zimy, kiedy u nas jest szara dupa, no i nic z tym nie zrobimy. Chociaż ja miałem takie depresyjne stany w tym roku, chociaż miałem poziom witaminy D na normalnym, takim wyższej granicy normy. Dlatego najlepszym rozwiązaniem będzie ekspozycja na słońce. Bez żadnych filtrów, na gołą skórę. Nie bójcie się, słońce nie jest rakotwórcze. To jest moim zdaniem największa bójda dzisiejszego świata. Jasne, jeśli przesadzicie i będziecie o dwunastej, trzynastej opalać się przez kilka godzin codziennie, jeszcze do Tajlandii pojedziecie i tam to będziecie robić, no kurde, wiadomo, że zrobicie sobie krzywdę. No to to jest tak samo jak z wodą. Wodę można przedawkować, od wody można umrzeć. Tak samo jest ze słońcem. Wszystko musi być robione z głową. Ale w naszej szerokości geograficznej, jeśli nie przesadzamy, no to to jest samo dobro, samo zdrowie. Popatrzcie, ja staram się jak najwięcej czasu spędzać na dworze bez koszulki, żeby jak największa powierzchnia mojej skóry była nasłoneczniana. Słońce nie tylko daje witaminę D, słońce też ma promienie podczerwone, reguluje nasz zegar biologiczny i pewnie robi jeszcze pierdyliard innych rzeczy, których ludzie jeszcze nie odkryli. Gdyż nie o samą witaminę D chodzi. Mówiłem wam, że w zimie miałem wysoki poziom, a miałem ochotę zakopać się pod ziemię i nie wychodzić stamtąd przez kolejne pół roku. My w dzisiejszych czasach po prostu siedzimy cały dzień w zamkniętych pomieszczeniach, nie mamy dostępu do światła słonecznego, nie mamy dostępu do świeżego powietrza, a jak wychodzimy gdzieś na plażę czy na dwór, no to broń Boże, nie może tutaj, trzeba posmarować tym filterkiem wszystko, żeby broń Boże słoneczko nie dotarło do naszej skóry. Głupota na maksa. Więc tak jak wam powiedziałem, ja się totalnie nie dziwię, dlaczego populacyjnie ludzie są teraz chorzy, rozregulowani i niezadowoleni ze swojego życia. A słońce, przyroda, wolność, czegoż chcieć więcej. A teraz muszę zrobić Piruet to nie jest takie proste, drodzy Państwo. I zaczepić kamerkę znowu na dziób. Co to byście się nie znudzili jednym kadrem. Stabilizacja poziom miliard teraz musi wjeżdżać. Uuu. Łysy, fajnie, że ustawiłeś kadr, ale nie chcemy już Cię dzisiaj słuchać. Frajer. Pozostańmy jeszcze przez chwilkę w temacie słońca i jego dobroczynnego wpływu na nasz system hormonalny. Słuchajcie, wszystkie hormony w naszym ciele pracują w odpowiednim cyklu, który nazywa się cyklem dobowym. I to słońce ustawia nam ten cykl. Między innymi. Najlepsze, co możemy z rana zrobić, to wystawić się na działanie promieni słonecznych bezpośrednio, czyli nie poprzez szybę, nie poprzez, broń Boże, czarne okulary, bo to totalnie zniweczy całe to dobroczynne działanie. I teraz popatrzcie, ja mam taką mini rutynkę, którą stosuję co rano. Pierwszą rzeczą po wstaniu, oczywiście tak jak Wam mówiłem w poprzednim odcinku, jest nawodnienie organizmu. Później idę do łazienki i mam to szczęście, że akurat mam okno, które wychodzi na wschód. Otwieram okno i od razu wystawiam mordę na promienie wschodzącego słońca. Przy okazji wykonuję ćwiczenia oddechowe, co to by rozdmuchać troszkę swoje płuca. No i później wjeżdża prysznic kontrastowy, czyli leje się ciepłą wodą, później lodowatą, później znowu ciepłą, lodowatą i tak zazwyczaj jedną albo dwie seryjki w zależności od tego, jak mocno jestem zawzięty tego dnia na zimną wodę. Tak jak widzicie, cały czas mając twarz wystawioną do okna. Całość zajmuje mi około dziesięć piętnaście minut i to jakby nastraja mój zegar biologiczny z rana, a co za tym idzie, pozytywnie wpływa na wydzielanie hormonów w moim ciele. Dokładnie to samo dobrze jest zrobić godzinę, dwie przed zachodem słońca. To znowu będzie kolejny checkpoint dla naszego układu nerwowego. Aha, słońce zachodzi i przychodzi zmiana hormonów w naszym ciele, chociażby wydzielanie melatoniny, która będzie niezwykle istotna, jeśli chodzi o nasz sen. Taka miejscowa do nagrywania vloga.
Słuchajcie, zachęcam Was do dołączenia do strefy ziomeczkowej, dzięki czemu będziecie mogli mieć realny wpływ na tematykę filmów pojawiających się na tym kanale, a także dostęp do bonusowych, nigdzie nie publikowanych filmików. Wszystkie informacje umieszczam oczywiście w opisie. A my porozmawiamy o keksie. Oczywiście nie mogę wypowiedzieć tego słowa na YouTubie, bo mnie zbanują, ale wszyscy wiemy, o co chodzi. Słuchajcie, ta czynność podnosi o siedemdziesiąt procent wartości testosteronu w naszym ciele, także warto jest uprawiać keks. Co ciekawe, oglądanie filmów z trzema iksami również podnosi ten poziom, ale tylko o dziesięć procent. Niemniej jednak negatywne reperkusje z tego typu czynności są na tyle duże, że nie polecam wykorzystywania akurat tej metody. Niemniej jednak keks jest jak najbardziej naturalną dla nas rzeczą i bardzo mocno pozytywnie wpływa na szereg systemów naszego ciała, a także na endokrynologię. Dodatkowo, jeśli chcemy go uprawiać, no to musimy jednak się wytężyć, ruszyć dupę, pójść na łowy. A co ja wam powiedziałem wcześniej o konkurencji i o tym, że bardzo mocno ona podnosi teścia? No to nie ma na tym świecie większej konkurencji dla nas jako mężczyzn niż ta o względy pięknych pań. Widzicie więc, że tematy reprodukcyjne mają bardzo duży wpływ, oczywiście pozytywny, na poziom teścia. Co ciekawe, doktor Huberman jakiś czas temu nagrał odcinek, w którym pokazywał, że celibat, który trwa przynajmniej jeden tydzień, e, może zwiększyć poziom teścia aż o czterysta procent. Ja myślę sobie, what the fuck, no fap forever. Niestety pomylił on się i chodzi tutaj o czterdzieści, a nie o czterysta, także tutaj dementuję ten mit. Także reasumując, keks super, trzy iksy nie super, łowy podrywy bardzo super. I teraz tak, ostatni temat to są suplementy, ale powiem tak. Jest to takie ostatnie kilka procent. Jeśli nie będziecie mieć ogarniętego wszystkiego tego, o czym Wam dzisiaj opowiedziałem, no to suplementy niedużo dadzą. Niemniej jednak nie próbowałem jeszcze supli akurat w tej tematyce, czyli na podniesienie poziomów naszego męskiego hormonu. Mam jeden stack, który mi polecił Jarek, właśnie od którego dostaliście tą całą rozpiskę badań do wykonania, także przetestuję na sobie i na pewno opowiem Wam o tym w kolejnym materiale. Jeśli nie widzieliście pierwszego odcinka o odparówczaniu, no to tutaj wrzucam do niego odnośnik. Tam pokazywałem pierwsze ćwiczenia i pierwsze zadania dietetyczne, także koniecznie go zobaczcie. Z mojej strony to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i do następnego.